Siemka, y, szybka porada na dzisiaj y, odnośnie cięcia szkła. Y, ja sobie tnę szkła czasami, jak sobie potrzebuję zrobić jakieś tam terrarium dla moich zwierzaków czy coś. I to są szyby z rozdzielonych szyb zespolonych. Takich jak mamy dzisiaj w oknach. Są dwie szyby po prostu w taki, przyklejone do takiej aluminiowej ramki. Ja sobie taką szybę wycinam nożem takim do tapet, do cięcia. No takim, wiecie, z tymi ostrzami, no nie wiem, do regipsów, do czegokolwiek, zwał jak zwał, nieważne. Wycinam te szyby i czyszczę je z kleju. Tutaj widzicie, boki są już, no prawie, że poczyszczone, zostały jakieś tam kawałki. I czym je tnę? Takim nożykiem. To jest firma Jobo. On jest do kupienia. Jobo, dobrze mówię? Tak, Jobo, nie wiem, czy wyostrzy, czy będzie widać, ale widać. On jest podobno produkowany w Niemczech. Jest jeszcze coś na S, Straussen, coś tam, nie będę tam generalnie dyskutował. Jest jeszcze druga firma, tamten nóż kosztuje i też ma płaską śrubkę, nie na krzyżyk, tylko na klucz, yy, na śrubokręt płaski. Yy, I tamten kosztuje coś około trzydziestu, czterdziestu, nawet do pięćdziesięciu złotych, zależy od sklepu. Ale trzydzieści bardziej osiem niż trzydzieści jeden, tak bym powiedział, taka cena jest, tak? Czyli bliżej czterdziestu się zbliżamy do pięćdziesięciu, sześćdziesięciu. Yy, oczywiście są chińskie podróbki, wtedy śrubka jest na krzyżyk, ale te oryginalne mają płaską. Yy, I druga sprawa, yy, te noże wytrzymują dłużej niż inne, między innymi nóż Stalco. Ja gdzieś mam ostrze firmy Stalco. Wam pokażę, bo sobie yy, wyrwałem je, żeby przełożyć kółeczka i żeby... Yy, Jezu, Stalco, Stalco, oczywiście śrubka na krzyżyk. To jest bardzo złym rozwiązaniem. Nie wiem czemu, ale na, na śrubokręt krzyżakowy. One tak się tutaj niszczą, a te na płaski, powiem wam, naprawdę. Yy, te ostrza, jedno cięcie czasem szkła już jest po, po tym kółeczku tnącym. Są bardzo kiepskiej jakości. Ale potrzebuję sam uchwyt, bo te ostrza są wymienne. Je można dokupić, same te kółeczka. Ich jest sześć na nożu. Ja już jestem na trzecim. Taką szybę typową od okna, no nie wiem, powiedzmy tam sto dwadzieścia na osiemdziesiąt czy na sześćdziesiąt. Jeżeli chciałbym pociąć na takie małe formatki, to obawiam się, że jednego ostrza by mi nie starczyło. Tak szybko tępią się ostrza w tych nożykach. I to co, może to nie będzie instruktaż, jak przeciąć taką szybę, Tylko ja Wam pokażę, że się da i da się ją dosyć dobrze ciąć. Warunek jest taki, musicie poćwiczyć. I nieraz gdzieś tam było na targu, że jakiś facet stoi takim nożykiem, tutaj ma olej, niby tam wiecie, że on przesmarowuje ostrze. To nie jest prawda, ten olej nie ma za zadania smarować tego ostrza i tak dalej. To generalnie fachowcy, którzy tną szkło, będą wiedzieli, że ten olej nie służy do smarowania tego kółeczka lub osoby, które gdzieś tam już sobie doczytały i tak dalej, tak? On służy do wprowadzenia w tą rysę, którą robimy, żeby to naprężenie w tej szybie było jak najdłużej, żebyśmy mogli później ją sobie łamać, tak? Bo tak naprawdę, jeżeli natniemy szybę i przyszlibyśmy sobie za godzinę, to prawdopodobnie ona już nam w ogóle pęknie całkowicie w inną stronę, jak będziemy ją łamać. A tak po prostu musimy, mówię, naciąć ją i od razu łamać przy tych nożykach. No wiadomo, musi być czysta i, i nie może nic tam pod nią leżeć, żeby nam nie pękła w trakcie właśnie zarysowywania. Słychać taki specyficzny dźwięk, kiedy to kółko się obraca i przesuwa po tej szybie, robiąc tą rysę. Ja Wam zaraz to pokażę, tylko sobie może podłożę jakiś kartonik, bo nie chcę, żeby mi gdzieś ta szyba pękła. Nie tak, jak ja bym chciał. Po prostu chodzi o to, żebym ja Wam pokazał, że to się da zrobić, tak? Nawet w jakichś tam domowych warunkach, bo, bo chyba nie o to chodzi, żebyśmy tutaj robili instruktaż, jak ciąć szkło. Po prostu, jeżeli będziecie mieli okazję od kogoś dostać yy, jakiegoś znajomego kawałek yy, szyby okna, to weźcie po prostu, kupcie taki nożyk i po prostu sobie go potnijcie dla własnego przekonania czy własnej nau- nauki. Może się Wam kiedyś przyda, będziecie potrzebowali sobie dociąć jakiś kawałek szkiełka. Ja już Wam pokazuję. Weźmiemy sobie, utniemy jakiś taki węższy kawałeczek. No trzeba troszkę siły użyć, ale to też nie za mocno, tak jakby się każdemu wydawało. Tam gość na targu bierze nożyk, sobie wycina ślaczki i, i przecina. To z wielką łatwością. No on ma bardzo dużą wprawę, tak? To nie jest tak, że wy, yy, że to jest cudowny nóż. On po prostu wie, jak ciąć i tyle. Yy, bynajmniej takie jest moje zdanie. Czekajcie. Spróbuję ją zarysować. Było słychać taki specyficzny dźwięk. Zobaczcie, tutaj chodzi o tą rysę. Jak się przypatrzymy, szkło powinno zacząć pękać. Słyszeliście takie strzały? To właśnie naprężenia w tym szkle powodują, że to szkło aż odpryskuje i nie mamy naprawdę dużo czasu na złamanie tej szyby. Oczywiście powinienem to robić w rękawiczkach, ale Widzicie? Strzela tak wzdłuż tej linii, którą zarysowałem. I mogę Wam to jeszcze raz zademonstrować. Przypatrzymy się, może zobaczycie, jak kawałek szyby po zarysowaniu, takie drobinki, aż odpryskują do góry. To słychać, ale nie wiem, czy będzie widać. Jest, szyba ma takie duże naprężenia, że aż wyrzuca z siebie, z, te, z tej rysy, te kawałki. Zobaczę, czy ten nóż jeszcze da radę. Słuchamy i patrzymy. Już przestała. Było słychać, ale już przestała. Muszę to łamać, bo za chwilę, za chwilę będzie po wszystkim. Ja nie wprowadzam oleju do tej rysy. Ona, to naprężenie naprawdę tam długo nie trwa. A chcę Wam pokazać, że to się naprawdę da złamać. Tylko trzeba mieć, tak jak mówię, widzicie, trzeba mieć po prostu odrobinę wprawy, odrobinę wyczucia. Jak poćwiczycie, będziecie w stanie sobie łamać takie kawałki. Najlepiej od starej szyby, niepotrzebnej, wyrzuconej, bo kiedyś będziecie potrzebowali formatki i pęknie Wam szyba nie tak, jakbyście chcieli i lecicie kupić nową. Czy użyłbym tego noża do drogiego szkła? <laughs> A w życiu. Czy poszedłbym komuś przyciąć formatkę? Nie. Ja nie jestem szklarzem, sobie mogę zrobić. I dla własnego przekonania chciałem się nauczyć ciąć takim nożykiem. Jeżeli chcecie coś wiedzieć więcej na temat cięcia szkła, udajcie się do najbliższego szklarza. Pogadajcie z nim, powiedzcie, że chcielibyście sobie spróbować pociąć takim nożykiem, bo widzieliście, że można. Szklarz też Wam powie, oczywiście się da. Czy to ma jakąś precyzję? Pewnie żadnej. Dla szklarza to jest śmietnikowy nóż. On używa nóż, podejrzewam, za kilkaset złotych, a do wycinania okręgów za parę tysięcy. Bo są szyby za parę tysięcy. To jest zwykłe szkło o zabarwieniu takim zielonkawym ze względu na zawartość żelaza. No, ja jestem akwarystą, więc znam też szkło OptiWhite czy Plexiglass, tak zwany, tak, czyli szkło akrylowe, niektórzy na to mówią, które jest jeszcze bardziej przeźroczyste, nawet od szkła OptiWhite i, i jakby no tutaj już grubość OptiWhite, niektórzy mówią szkło odbarwione, ono może nie jest odbarwione, bo ono ma niebieskawe zabarwienie zaś, nie zielone, ale wydaje się, że te kolory są bardziej żywe w tym, w tym akwarium, jeżeli ktoś ma. No i oczywiście ładniej to wygląda, tak? A przy grubych, dużych akwariach, takich już powyżej półtora metra, bez wzmocnień, bez jakichś tam poprzeczek, belek, no to naprawdę to zwykłe szkło jest mega, mega zielone.
I to widać na krawędzi szkła, jak się mu przypatrzymy, że przy małym, yy, małej grubości to jest niewidoczne, ale gdybyśmy się tak przypatrzyli szkłu na białym tle, zobaczcie, ono już jest zielone, nie? Yy, przy takiej grubości, bo patrzymy przez pewną grubość, tak? Przy małej grubości nie bardzo to jeszcze widzimy, ale na przykład szkło OptiWhite by było bardziej niebieskawe, takie przeźroczyste, no a y, akryl no jest typowo już całkiem przeźroczysty, niezależnie od jego grubości. O, bateria mi pada. Yy, dlatego mówię, nie poszedłbym z tym nożem komuś ciąć. Yy, są szyby naprawdę za kilkaset złotych, których też bym tym <laughs> nożem nie ciął. Yy, po prostu, tak, no nie wiem, na działce robię sobie szklarnię, potrzebuję wyciąć parę formatek, mam, tak? Yy, I tyle. Jeżeli ktoś trzyma gryzonie, to też często pewnie używa szkła, bo to jest coś, czego one nie gryzą, a można to po prostu pokleić i tyle. Także jak widzieliście, praktyka, naprawdę, zużyć to kółeczko takich pasków, wytnie jeszcze do końca tą szybę i nie wiem, czy nie będę musiał zmienić na kolejne, bo już będę miał problemy z przycięciem. One naprawdę szybko się niszczą. A w tych, jeszcze właśnie w tym nożu, co Wam mówiłem, Stalco, tam jest taki tego typu problem, że ono jest tak miękkie, że za mocne naciśnięcie i przeciągnięcie go przez szybę spłaszcza tą końcówkę i ono nie chce się obracać. Naprawdę jedno złe cięcie jest po nożu, nie? Ten trochę więcej wytrzymuje. Dobra, to by było tyle z porady na dzisiaj. Jak widzieliście, da się. Trzymajcie się, siema.